Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Isonzo. Dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie Królestwem Włoch. I my tu będziemy się bronić przed Austriakami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mapka nazywa się... Pisze, jak się nazywa? Cangio, Monte Cangio. No, zaczyna się na takich niskich górach, ale potem będziemy walczyć. Widać to stąd? Nie, nie widać tego chyba. Jesteśmy chyba za daleko. Ale w każdym bądź razie będzie się działo. Ja bym tutaj chciał... Dlaczego ja nie mogę tutaj rozstawić CKM-u? Ok, możemy na przykład rozdawać amunicję kolegom, bo jesteśmy strzelcem. To, co trzymamy w rękach, to jest Carcano. Ciekawostka, to właśnie z karabinku Carcano, oczywiście nie tej wersji, tylko takiej nowocześniejszej z czasów II wojny światowej, został zabity Kennedy. Przynajmniej oficjalnie. Idą. Gdzie są, gdzie są, gdzie są i zaraz mi tutaj wyskoczą na pewno. Austriacy tutaj atakują. Carcano jest sześciostrzałowym karabinem. Kurde. Nie wiem, czy ta pozycja jest wystarczająco dobra. No, mamy tu kopana. Dzień dobry. A naprawdę, kto normalny wyposażył Austriaków w niebieskie mundury, to jest to samo co Francuzi, nie? A nie, to nie jest Carcano, to jest Peteril, ale one się w zasadzie niewiele różnią. To jest taka wersja troszkę... O! Pierdziele. O, ten mi tu postawi coś ciekawszego. Niestety on ma tylko 50 pocisków.
Z tej strony... Kurde, przyszedł tu. Co za chory. Tam ich czasami widać, jak przeskakują. Nie wiem, jestem w jakimś dziwnym miejscu. O kurde. No dojechali mnie tu, no. Rozwalam nam teraz te CKM-y. Wiadomo. Oni tak zawsze robią. Ale dobra, trudno. O kurde, oni już są już tutaj. To jest fort. Tego fortu trzeba będzie bronić za wszelką, kurde, cenę. Ciśniemy, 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 panowie.
Mandateli all'inferno, ragazzi!
Dobra, trochę nie lubię tych celowników, które mają włoskie karabiny.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Cel uzbrojony, rozbroić go. Fuck! Że ja go nie widziałem. Teoretycznie ten karabinek jest lepszy od Carcano. Mimo że jest starszą konstrukcją, to jest ciekawe. Znaczy w sumie Carcano ma większą moc obalającą. To są, widzicie, jakieś takie szczegóły. Weźmy sobie Carcano, zobaczymy, jak się tam się będzie nim grało. Ale ten fort trzeba bronić. Tutaj, kurde, oni mogą przejść. Przełamali pierwszą linię oporu. Weźcie mnie to. Kurde, chybiłem. Fajne są te szyfry nabojowe. Magazynki, całkiem spoczko. A do Austriaków łatwo się strzela. Kurde, o ile się ich widzi. No ranni, ranni, to jest norma na froncie. No, w końcu jesteśmy. Fort Corbin.
Sotterrateli!
Mam go. Nie tędy włażą. Ale no. Kurde, zginąłem, bo nie była przeładowana broń. No bo jak walczyłem wręcz, on wstrzymał to przeładowanie. No! Co mnie zespawnowało w miejscu, gdzie naprawdę nie mogę się stąd ruszyć. Naprawdę, ej, ja nic nie mogę zrobić. W ścianie jestem. No, jest tu parę rzeczy do poprawki w tej grze, powiem wam szczerze. Naprawdę? Miałem się pojawić tu, a nie tu.
Muoviti! Uccidete quei maledetti bastardi!
Ja się zrobię tak. No, zastrzel mnie. Myślałem, że jak zmienię model,
Non perdiamo terreno, compagni!
może mnie odblokuje. No nic z tego, no.
Muovetevi, topi di trincea!
Nie wiem, co tutaj się dzieje, ale są tu jeszcze błędy.
Preso quel bastardo!
A ja bym to zrobił tak. I później tak. Nie mogę się przełączyć? Mogę się przełączyć. Nie będziesz mi mówił, jak ja mam żyć. Dobra.
Stiamo vincendo questa battaglia! Dategli addosso! Ora!
Mam go. No snajperem nie trzeba być. O fuck. Dobra, spokojnie. Jeszcze tylko 141 trzeba ich ubić, o ile nie stracimy pozycji.
No kurde. No przecież powinien oberwać, no. Nie róbcie mi takich rzeczy. Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że mnie kurde zgliczowało, w sensie, że urodziłem się w murze.
Sto ricaricando, ricarico! Sto ricarico!
Tutaj trzeba bronić tego podejścia.
Posizioni difensive!
Pozycjony defensive. Pyk, au. Fuck! Cholerny telefon mi tutaj zawibrował i się mnie rozproszył. Oderwałem wzrok i w tym momencie zginąłem. Dobra, weźmy ten karabinek.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Ragazzi, ragazzi. A ty kurna, co ty tam robisz? O, Austria. Dobra, dostał. Gdzie te pociski, kurde, leciały, no?
Uccidete quei bastardi!
Mam cię, w główkę dostał.
Savoia! Non perdiamo terreno, compagni!
Savoja. Fuck! Tak łatwo dać się zrobić. Wiecie, teraz jest dużo graczy. W sumie i tak to jak gram w zasadzie z botami. Ale nieważne. W zasadzie różnicy za bardzo nie odczuwam, czy gram z botami, czy z ludźmi. Ej, odblokowałem granat? No to fajno. Nie, nie odblokowałem jeszcze granatu. Szkolenie medyczne jakieś trzeba osiągnąć. Dobra, chodzenie po tym forcie jest dosyć skomplikowane.
Mandateli all'inferno, ragazzi!
Ragazzi, ragazzi. Powiedzcie mi, skąd on wiedział, że ja tutaj jestem, co?
Attaccate!
Powoli, ostrożnie.
Difendete la posizione!
Miałem wrażenie, że poprzednio nie jakoś tak mocniej atakowali.
Dategli addosso! Ora!
Nie sądziłem, czy tam jest żywy, czy trup. Nie wiedziałem o tym.
Perdiamo terreno, compagni!
Najlepiej jest się ulokować w jakimś takim miejscu, w którym oni, kurde, nie wiedzą, że ty jesteś. Tu już jestem dosyć mocno ostrzeliwany, więc czuję, że oni już tutaj raczej są wstrzelani. Przeładowuj, przeładowuj. No ale paru się ubiło, no. Tutaj cały czas się dzieją jakieś niebezpieczne rzeczy dla nas. Na przykład Austriak tutaj. No kurde. Ale przeładuj to, chłopie.
Inchiodateli su quella posizione, ragazzi!
Tutaj to trzeba rozbroić, bo to zaraz wybuchnie.
Carica! Seguitemi, ragazzi!
Czemu ja tutaj nic z tym zrobić nie mogę?
Posizioni difensive! Die Oberleitung! Los geht's!
Dobra, okej, moi drodzy, udało się. Zwycięstwo, ale kurde ciężko, ciężko, ciężko. W każdym razie, słuchajcie, tutaj kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że się wam podobało.
Possiamo aver vinto questa battaglia, ma non la guerra.
Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej, do następnego. Na razie.